No, tutaj tylko jedno słowo może być użyte, to znaczy to jest skandal.
Dlaczego?
Dlatego, że przecież nie ma żadnej wątpliwości, że ta pani wzięła łapówkę. A cała reszta to właśnie jest skandal.
A kwestia, że legalność działań C B A została poddana w wątpliwość.
Powtarzam, właśnie to jest skandalem. Próbuje się sparaliżować państwo, żeby można było brać łapówki, żeby korupcja mogła kwitnąć. No, taką mamy dzisiaj władzę.
Ale jest to kolejny wyrok, który pokazuje, że C B A działało niezgodnie z prawem, tak?
Znaczy to jest y, zdanie osób, które wydają takie wyroki. Ja mam tutaj całkowicie i radykalnie odmienne zdanie i przypomnę, że inne sądy też miały inne zdanie, bo jednak zapadały wyroki skazujące.
Chciałam zapytać o polityczną przyszłość Jarosława Gowina w poniedziałek. Wydaje się panu, co zrobi premier, jaką decyzję podejmie?
Proszę Państwa, o polityczną przyszłość Jarosława Gowina należy pytać, jak sądzę, właśnie pana Jarosława Gowina. Natomiast ja w tej sprawie nie mam nic do powiedzenia.
Panie premierze, jak pan ocenia sentencję wczorajszą wyroku i informację, że działania C B A, w wyniku których C B A dowiedziało się o tym, że pani poseł Sawicka może popełniać przestępstwo? Jak prowadzić teraz takie działanie, skoro to działanie zostało uznane przez sąd za nielegalne?
Praktycznie rzecz biorąc, nie można prowadzić takich działań i sądzę, że właśnie taki jest cel wydawania takich wyroków, żeby państwo było zupełnie sparaliżowane, no bo system korupcji jest elementem tego realnego ustroju, który dzisiaj w Polsce mamy. Ci, którzy chcą go znieść, tak jak my, no są przecież niezwykle gwałtownie atakowani.
Panie premierze, jak obywatele mogą przejąć kontrolę nad polityką? To jest temat dzisiejszego.
Przede wszystkim muszą zmienić tą władzę, a do tego służy głosowanie, wybory parlamentarne. To jest pierwszy krok, bo oczywiście trzeba zrobić jeszcze dużo innych, ale bez tego pierwszego nic tutaj się zdziałać nie da. To jest tak zła władza, jak tylko sobie można wyobrazić.
Panie premierze, ja bym jeszcze wróciła do tematu Jarosława Gowina. To jak w takim razie pan ocenia słowa Jarosława Gowina, jeśli chodzi o eksport naszych polskich embrionów?
Proszę Państwa, ja nie znam tej sprawy i nie będę tutaj niczego oceniał. Cała ta kwestia powinna być uregulowana prawnie, a jeżeli cokolwiek w tej sprawie ma jakiś związek z rzeczywistością, to jest to kolejny skandal, ale tych skandali w naszej rzeczywistości jest bardzo wiele.
Polska służy pod pewnymi względami jako właśnie takie miejsce, gdzie można załatwiać sprawy, których w innych krajach europejskich załatwić się nie da. To nie jest właściwa rola dla Polski, ale niestety ci, którzy Polską rządzą i którzy w Polsce panują, najwyraźniej uważają inaczej.
Pojawiają się takie głosy, że Donald Tusk nie pozbędzie się Jarosława Gowina, dlatego że jest mu z nim wygodnie, że kiedy pojawiają się niewygodne tematy, to wtedy wyciąga Jarosława Gowina z kapelusza i Jarosław Gowin przykrywa inne rzeczy.
Będę tego komentował, no proszę wybaczyć, ale ja w sprawie pana ministra powiedziałem już wszystko, co miałem do powiedzenia.
Panie premierze, jak pan ocenia tę część Kongresu Polska Wielki Projekt, w której pan dzisiaj uczestniczył, tę debatę, której się pan przysłuchiwał?
No ja uczestniczyłem także przedwczoraj w debacie gospodarczej. Natomiast jeżeli chodzi o tą dzisiejszą debatę, to jestem naprawdę no, bardzo podniesiony na duchu i to można powiedzieć w dwójnasób. Po pierwsze dlatego, że debata była bardzo interesująca. Tutaj podkreślę szczególnie wystąpienie pana profesora Glińskiego, ale także i dlatego, że jeżeli przyjrzeć nasze programy i nasze diagnozy jeszcze nawet z czasów Porozumienia Centrum, to ogromna część tego, co zostało powiedziane, tam już było, więc krótko mówiąc, to potwierdza, że mieliśmy rację.
Ja bym jeszcze zapytała o wczorajsze doniesienia, jeśli chodzi o politykę społeczną, politykę prorodzinną. Donald Tusk ogłosił wiele ważnych rzeczy, jeśli chodzi o sześciolatki, przedszkola i o matki pierwszego kwartału. Pojawiają się takie głosy, że dzieje się tak dlatego, że spada poparcie dla Platformy Obywatelskiej i trzeba było jakby zrobić coś, żeby to co, żeby jakkolwiek je podnieść. Pan się z tym zgadza?
Ja już powiedziałem na jednej z konferencji prasowej, że jedną z metod rządzenia jest najpierw tworzenie problemów, a później ich rozwiązywanie. No tutaj chodzi o matki pierwszego kwartału. A poza tym tyle zapowiedzi w tej sprawie, na przykład w sprawie przedszkoli nie zostało zrealizowanych, że poczekajmy na czyny, na razie nie ma czego komentować.
Jeszcze może prośba o komentarz niezwiązany z dzisiejszą konferencją, ale sprawa Akronu i sprawa prób przejęcia przez Rosjan polskiego przemysłu. Jak, jak pan podszedł do tych informacji, które
Proszę Państwa, dzisiaj tutaj padła taka propozycja, żeby w Polsce, tak jak w Niemczech, jedna czwarta parlamentu mogła powołać komisję śledczą. Otóż gdyby tak w Polsce było, a my mamy więcej niż jedną czwartą składu Sejmu, to z całą pewnością taka komisja śledcza w tej sprawie byłaby powołana. Tyle mogę w tej sprawie powiedzieć, bo to jest rzecz zasługująca na komisję śledczą.
Wyrok uniewinniający Beatę Sawicką, panie premierze, będzie aktem oskarżenia wobec czwartej R P i C B A?
Sądzę, że będzie aktem oskarżenia wobec trzeciej Rzeczypospolitej. Bardzo poważnym punktem tego aktu oskarżenia. Dziękuję Państwu bardzo.